Dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj <laughs> niecodziennie w łazience. Chcę Wam powiedzieć, że nie było filmu w tydzień ponad, zresztą niektórzy pewnie zauważyli. Powiem Wam, że tryb jesień jest to dla mnie naprawdę taki trudniejszy czas. Myślę, że dla większości osób, bo są takie osoby, które mówią: wow, jesień, moja ulubiona pora roku. I za każdym razem, jak ktoś mi tak mówi, myślę sobie, wow, jak to zrobiłaś, że jesień jest Twoją ulubioną porą roku. I tak, jesień ma w sobie taką głębię, jest takim czasem introspekcji, czyli wejścia w siebie w głąb, czyli wiecie, przysłowiowy koc, herbata i seriale. Ale jednak gdy ma się, wiecie, pracę, gdy ma się dzieci, gdy ma się obowiązki, czyli mm, wszystkie te osoby, które wyszły już ze szkoły, chociaż wiecie, no szkoła też się wiąże z tym, że jest praca, bo jest mnóstwo nauki, mm, ale gdzieś tam jeszcze jest ten komfort, że można sobie zaszyć się z herbatką, którą zrobi mama, jak się jest przeziębionym i tak dalej. No to jednak jak się jest dorosłym i nie wiem, trzeba wstawać na autobus o piątej rano, gdy jest już na przykład jeden stopień w, wtedy, a w południe jest dziesięć i to wszystko jest takie trudne, to po prostu jesień jest dość takim obciążającym czasem. No i właśnie dążę do tego tym wywodem, że ta jesień mnie złapała, nasze dzieci są cały czas kaszlące i tak dalej. My też z Mateuszem walczymy, żeby nie być przeziębionym, bo to jest tak, że wieczorami czujemy w gardle, że już coś jest nie tak. Potem kilka dni jest dobrze, potem znowu jakiś katar. No i po prostu taka polska złota, piękna jesień, która dotyczy wszystkich. Ale chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że o włosach znowu, no nie? Ten, ten kanał widzę, że będzie bardziej szedł w taką prostą stronę modową, taką, wiecie, dbania o siebie, chyba troszkę mniej będzie tu tematów takich głębokich, co myślałam, że będzie dla mnie lepsze, ponieważ, e, głowę mi ucięło, ponieważ lubię rozmawiać na takie głębokie tematy i mm, no wiecie, jestem taka emocjonalna jak to kobiety. I gdzieś chciałam pokazać też takie swoje zasoby, swoją drogę, którą przechodzę, którą przeszłam na terapii, zmiany siebie, ale jednak wydaje mi się, że jest to dla mnie na ten moment życia za głęboki temat, zbyt ważny, zbyt intymny, żeby jednak dzielić się tak szeroko nim tutaj z Wami, więc będzie też ta część, ale jednak ona będzie trochę mniejsza. Znowu ucinam sobie głowę, więc Będzie więcej prostoty i takiego, może nawet, o, drzwi mi się uchyliły, jesiennego vibe'u. No i chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj nagrywam film o tym, że idę do fryzjera. Jak widzicie, moje włosy są już prawie do pasa. Zapuszczałam je mniej więcej od takich, od takich włosów pięć lat. Jak Miłosz miał pół roczku, miałam włosy dotąd, e, równiutkie i przez te pięć lat włosów nie obcinałam, tylko może odrobinę, czasami końcówki. Ostatni raz u fryzjera byłam około dwa lata temu, jak jeszcze byłam na początku ciąży z Różą, więc to już bardzo dawno temu. E, te końcówki też są już zniszczone, widzę, że tyle włosów jest co najmniej do obcięcia. E, I idę do fryzjera w czwartek. Dzisiaj jak nagrywamy, mamy wtorek, mm, więc w czwartek, jak wszystko dobrze pójdzie, dzieci pójdą do przedszkola i tak dalej, będę mogła pójść do tego fryzjera, bo będę miała tu po prostu przestrzeń czasową, to idę do fryzjera i zmieniam całkowicie fryzurę. Mam nadzieję, <laughs> że mi starczy odwagi, choć podoba mi się ten kolor włosów i jak widzicie, on jest taki spójny z moimi brwiami, z kolorem moich oczu, to jest mój naturalny kolor i bardzo mi się podoba. Tak samo podobają mi się moje długie włosy, czuję się w nich bardzo kobieco. To jednak gdzieś brakuje mi takiego odświeżenia i zmiany, <clears throat> a jestem też taką osobą bardzo skrajną, czyli, znowu ucięło mi głowę, czyli nie ma u mnie za bardzo półśrodków, wszystko jest takie albo czarno, albo białe, albo czarne, albo białe, dlatego będę dosyć mocno skracała swoje włosy i będę zmieniała kolor włosów. Zastanawiam się również nad grzywką, bo jak widzicie, moje czoło jest dosyć wysokie. Nie, nie znam idealnych proporcji, ile ma mieć czoło i tak dalej. Na pewno te kanony piękna gdzieś są ustalone, czy czoło jest wysokie, czy nie, no ale jak widać, no, do najniższych nie należy. Jednak w grzywce, no grzywka to jest bardzo odważna droga według mnie, ponieważ miałam już nieraz grzywkę i moje włosy są trochę kręcone, trochę niesforne, więc ta grzywka nie będzie się układać zawsze tak samo fajnie, ale czuję, że chciałabym jakoś mm, mocno zmienić ten swój zewnętrzny wygląd, tego mojego awatara, żeby mi się bardziej podobał, żeby był taki odświeżony, do tego, że zmieniło się moje wnętrze na bardziej takie, nie wiem jak to nazwać, no zmieniło się i dlatego chcę też zmienić swój wygląd zewnętrzny. Długie włosy bardzo mi już przeszkadzają, na przykład w nocy muszę zawsze mieć warkocza, bo inaczej się plączą. Mateusz lub któreś dziecko mi po prostu, wiecie, łokciem zawsze gdzieś naciśnie i boli mnie to tak samo, wiecie, one mi się już pod pachami tutaj, jak widzicie, tak um, plączą, dzieciaki ciągną i przeważnie mam je po prostu w kucyku. Długie włosy bez grzywki są bardzo dobre, ponieważ zawsze możecie po prostu związać sobie kitkę i to zawsze i tak mimo wszystko dobrze wygląda, tak wiecie, nawet elegancko. Teraz jest trochę taka moda na przedziałek na środku i takie ulizane, powiedzmy, włosy w kucyku. Więc jakby jestem trochę modna na czasie, można zrobić koki, warkocza i jest wszystko fajnie. Jak włosy są na przykład krótsze i mają taką dziwną długość, jak na przykład, nie wiem, taka, Nie wiem, jak Wam to pokazać. Czekajcie, o może na przykład taka, taka. To te włosy po prostu trzeba bardziej stylizować i są trochę trudniejsze do ogarnięcia. Więc po prostu skaczę na głęboką wodę zmian. I z tego, co widzę, mówię już sześć minut. <laughs> Więc po prostu teraz od słowa do czynu. Słuchajcie, zobaczymy się za dwa dni u tego fryzjera. Może uda mi się nagrać, porozmawiam z panią, czy trochę mogę jakiś ujęć zrobić tej zmiany i oczywiście pokażę Wam się w nowych włosach. Mam nadzieję, że przyzwyczaję się do nich, bo nie wiem, czy na sto procent będzie mi się podobać. Wiecie, jak to jest, jak się idzie do fryzjera. No nie zawsze człowiek jest zadowolony. Przeważnie się już obcinamy na jedną długość, na, robimy ten sam kolor i tak dalej. Jesteśmy w takiej rutynie, to co nam pasowało. Jakby wiecie, od kilku lat robimy na przykład ten sam balejaż, tą, tą samą farbę, to samo cięcie, a tutaj idę centralnie na głęboką wodę. Moje włosy też, widzicie, są takie trochę kręcone z tyłu, proste z przodu, przez to, że większość życia prostowałam włosy. Są takie typowo słowiańskie włosy i też y, taki słowiański nasz kolor. Większość kobiet ma taki kolor lub jaśniejszy w Polsce. No i te loczki są takie, o, tutaj pod spodem można zobaczyć. E, Fajnie, gdyby były na całych włosach, ale są tylko z tyłu. Z przodu <laughs> mam, powiedzmy, proste włosy. No, no to tyle z opowiadań, słuchajcie, mm, i tłumaczenia, dlaczego mnie nie było. Myślę, że takie wpadki, że nie mam je po tydzień na YouTubie, będą się zdarzały, ponieważ no, jak jestem, jestem tylko człowiekiem, tak jak każdy i nie zawsze. I czasem L cztery, o, czasem L cztery po prostu wziąć trzeba. No dobra, słuchajcie, to widzimy się w czwartek. Dzień dobry, witajcie w nowym dniu, w czwartku. A, właśnie idę do fryzjera, udało mi się odstawić dzieci do przedszkola, podrzucić róże i teraz mogę iść do fryzjera. Ogólnie wiecie, jak się ma już trójkę dzieci, no i nie ma się jakiejś takiej pomocy, wiecie, cioć, babć i tak dalej, no to jest trudno zorganizować wyjście mamy gdzieś, ale walczę o to i staram się to ogarnąć, bo wiem, że potrzebuję, że wpływa to na moje zdrowie psychiczne i na zdrowie w ogóle całej rodziny, kiedy wiecie, ta mama, żona jest taka zaopiekowana, że ma chociaż trochę czasu dla siebie. No i idę do fryzjera, u którego nie byłam tak długo. Jeszcze Wam chcę powiedzieć, że mm, dla mnie pójście do fryzjera i to, że ktoś mi myje włosy, że ktoś zajmuje się mną, jakby, że ktoś coś robi dla mnie, jest takie wyjątkowe i takie o wow. Mm, nie wiem, czy każdy tak ma. Myślę, że każdy lubi być opiekowany przez kogoś, zaopiekowany. No ale czasem jest tak, że właśnie myślę, że jak się ma te dzieciaki, to ja jestem tą opiekunką i czasem po prostu tak potrzebuję właśnie, żeby ktoś mi zrobił obiad, zrobił mi kawę, uczesał mi włosy, w sensie umył, wiecie, zrobił u fryzjera. Także jestem taka, o, taka, tak mi błogo, ale lecę, bo mam dziesięć minut. Jeszcze chciałabym zahaczyć o jakąś kawę, ale chyba już nie zdążę.
W ogóle fryzjer jest na Wawelu i poczułam się tak, jadąc przez Kraków, że jadę do fryzjera na Wawel, taki prestiż. E, aczkolwiek to jest po prostu Kraków i po prostu Wawel, więc można do tego podejść i tak, i tak. Mm, po prostu się cieszę, także dobra. Chodźcie do fryzjera, zobaczymy, czy coś tam nagram, a jeśli nie, to pokażę Wam się już, e, już po. Oto nowa ja. Ja. Ale się lekko czuję, słuchajcie. I naprawdę podoba mi się. Miałam lekkie obawy, bo to wiecie, no jest duża zmiana, ale super, w ogóle bardzo fajnie, bo u pani fryzjerek, pani fryzjerka też uszanowała to, że ja mam kręcone włosy naturalnie, więc e, takie wysuszyła, żeby one po prostu naturalnie się pokręciły. To jest jakby natura moich włosów, że są kręcone, tylko trzeba je troszkę stylizować. Skusiłam się też na grzywkę, chociaż w ogóle panie płakały, jak <laughs> obcinały te włosy, że wiecie, długie, naturalne i tak dalej. Tak samo grzywka, no nie do końca, ale myślę sobie, że raz się żyje. Ja taka też jestem, że po prostu wszystko albo nic, czarne albo białe. Uczę się gdzieś tam środkować wszystko. No ale jak to pani powiedziała, wszystko naraz, czyli i cięcie, i grzywka, i kolor. <laughs> I powiem Wam, że czuję się, czuję się super. Bardzo potrzebowałam takiej zmiany. Mm, no, ekstra. Długość taka jak chciałam, grzywka też taka jak chciałam. Kolor mógłby być bardziej rudy, bo do rudego będę dążyła, ale nie chciałam rozjaśniać włosów. Tutaj też jest ciemno, więc nie wiem, czy w ogóle to światło oddaje ten kolor. Mm. Ale było super, powiem Wam. I kawka, i tak oczywiście porozmawiałyśmy też z paniami o, mm, o naszej leśnej osadzie, o, o domkach, o tym, że mamy dom na wsi w ogóle, w ogóle, także było przesympatycznie. Byłam trzy godziny u fryzjera i teraz już po prostu kupiłam sobie śniadanie, jest trzynasta trzydzieści w Żabce, mm, kawę i lecę na drugi koniec Krakowa po różyczkę, a potem po moje dzieciaczki i takie szaleństwo, ale naprawdę było fajnie. Jak Wam się podoba? Dajcie znać <laughs> w mailu. Ja się czuję świetnie i czuję się właśnie w końcu bardziej kobieco, tak bardziej elegancko, też z pazurem, bo coś się tutaj dzieje w końcu, tak? Jest objętość, jest ta grzywka, a w tych długich włosach jednak czułam się bardziej tak dziewczęco, tak, no tak bardziej dziewczęco, a jednak jestem kobietą i też już chciałam gdzieś to u siebie podkreślić, także No fajnie, fajnie. Teraz nie będę mogła się napatrzeć. Jeszcze słuchajcie, do Mateusza nie dzwoniłam, zaraz do niego też zadzwonię, pokażę mu się. Fajnie, dobra. Może jeszcze coś opowiem w domu, a teraz już naprawdę pędzę i jem to śniadanko, bo już mi w brzuszku burczy, także do zobaczenia za jakiś czas. Witajcie już w domku, mamy już wieczór, ja do włosów się przyzwyczaiłam już powiedzmy. Co chwilę chodziłam do lusterka się oglądać, poprawiać. Tak jak widzicie też um, zeszła trochę stylizacja, czyli też lakier do włosów, trochę tak wiecie, uczesałam po swojemu. Ta grzywka też jest już troszkę inna, e, tutaj więcej jest objętości takiej, zobaczcie ten bok. No wygląda fenomenalnie, bardzo mi się podoba. Powiem Wam, jestem bardzo zadowolona. Długość jest taka, jak chciałam, do ramienia, chociaż fryzjerka mówiła, że może nie tak krótko, bo też jestem wysoka, więc te proporcje mogą się tak zaburzyć trochę, ale uparłam się na tą długość i jest super. Powiem Wam właśnie, że czuję się tak z pazurem, to czego mi brakowało, bo przez wiele, wiele lat te moje przysłowiowe kobiece, takie samicze wręcz zwierzęce pazury były u mnie bardzo mocno przycięte i to było jakby taką metaforą też w moim życiu. Teraz dziś te pazury zapuszczam i jak widzicie właśnie fryzura jest taka bardziej drapieżna, ponieważ moja osobowość też jest bardziej drapieżna. Ostatnio właśnie pani mi napisała jakaś taka, wiecie, no troszkę starsza ode mnie, że właśnie bardzo ładnie mi w tamtych włosach, które miałam, w tych długich, bo wyglądałam tak skromnie. A tu już przyszedł czas w moim życiu taki, że skromna już nie chcę być, już mi się to znudziło, wiele lat byłam skromna, gdzieś tam uciszałam siebie, uciszałam też swój wygląd, chciałam być taka niewidzialna, wiecie, długie, proste włosy też nie rzucają się tak w oczy i tak dalej. A teraz widzicie, i szminka, i makijaż, i włosy się zmieniły. Ale to też tylko dlatego, że po prostu czuję się tak ze sobą lepiej, ładniej i to też odzwierciedla moje wnętrze, a więc dużo nie muszę mówić, co się zmieniło. Dzisiaj też taki pogadany vlog, słuchajcie, no będą różne, będą różne, ale z tego fryzjera właśnie mm, tak, mam dużo w ogóle takich przemyśleń, jak byłam u tego fryzjera też podczas... O, Różyczka mi krzyczy, czekajcie, wpuszczę ją. No chodź, Różuś, nie zamykaj sobie drzwi. <laughs> No, podczas ścinania, ścinania tych włosów to też było takie oczyszczenie mojego wnętrza, słuchajcie. I od razu właśnie wjechała mm, bardziej czerwona szminka, ja bardzo lubię bronzer, który też podkreśla te włosy i w ogóle ten kolor. Nie możesz wjechać, tak? Chodź. I aha, i ten kolor też włosów podkreślił moje oczy. Nie wiem, czy to widzicie, kolor moich oczu. Naprawdę czuję się świetnie. Wiem, że to są takie zachwyty, ochy i achy trochę nad sobą. E, no ale w końcu, wiecie, nie zawsze wychodzi się od fryzjera zadowolonym.
A ja wyszłam naprawdę bardzo zadowolona, także cieszę się. Jeżeli ktoś chce z Krakowa też namiar na tą fryzjerkę, to napiszcie do mnie maila, nie będę tutaj udostępniać. Też bardzo fajne fryzjerki, porozmawiałyśmy też o właśnie o osadzie naszej i tak dalej. No nie dało się też ukryć tej rodziny na polu. Też miałam dużo przemyśleń właśnie a propos mm, tego, że jestem rozpoznawana gdzieś, że, że jak gdzieś się poda tego, nie wiem, Instagrama, to tam ludzie patrzą, że jest, wiecie, dziesięć tysięcy, czy YouTube'a i od razu widzę, jak, jak odbiór mnie się zmienia. To jest, to jest dziwne, to jest tak samo jak ktoś ma pieniądze, to patrzymy na niego troszkę inaczej, tak? Albo jak jest jakimś naukowcem, doktorem, profesorem. Te wszystkie etykiety, łatki, bogaty, biedny, wykształcony, niewykształcony, nie wiem, mama, singielka, wszystko to są jakieś takie łatki, które jakoś szufladkują nas, więc ja, ja najbardziej lubię iść anonimowo gdzieś, wiecie, nawet nie mówić, że mam dzieci i tak dalej, no ale nie jest tak, że chcę to ukryć, tylko ja po prostu widzę, jak zmienia się podejście człowieka, gdy mówimy na przykład o tym, że, nie wiem, nagrywamy filmy, a mimo tego, że mówiłam, że to już jest jakby koniec czasu mojej skromności, to takiej skromności, nie takiej, że teraz będę się chwalić wszystkim, bo nie, bo moja natura nadal jest taka, jaka była, ale, mm, ale gdzieś takiej skromności może wizualnej, może tego takiego mm, bronienia swoich granic, pokazywania czasem pazura, gdy trzeba niektórym osobom je pokazać i tak dalej. O Różuś, ale moje kosmetyki to tak nie bardzo, wiesz? <laughs> No tak, mama się maluje, to dzieci też są. W każdym razie, słuchajcie, trochę za dużo wątków tutaj. <laughs> Słuchajcie, musiałam ratować Różę, bo, bo spadłaby z tego stołeczka, tak? Różusia teraz ząbkuje i jest nadal troszkę taka, no, kaszląca, więc jest ciężko. Nie mogę się napatrzyć na siebie, słuchajcie. <laughs> Naprawdę. Dzwoniłam też do Mateusza na FaceTime, wiecie, wideo i od razu jak zobaczył, to mm, wydaje mi się, że mu się podobało. Zresztą mój mąż jest taki wspaniały, że on zawsze mówi, że e, żebym zmieniała co chcę, czy krótkie, czy długie, czy, czy blond. W ogóle poznał mnie w blond włosach, słuchajcie, blondynę. E, I on zawsze mówi, że, że jemu się podobam e, we wszystkim i zawsze, więc wiecie, taki typ. No dobrze, to dzisiaj taki film, słuchajcie. Planuję kolejny film zrobić, jakiś przepis z dyni. Mam nawet pomysł, jutro może jak nam się uda, to pojedziemy z Różą na targ po dynię, więc za kilka dni będziecie mieć film z przepisem pysznym z dyni. No i co, słuchajcie, macie teraz trochę nową Karolinę, No, niektórzy powiedzą, że spoko taka, inni powiedzą, że nie i też bardzo fajnie. Nie jestem zupą pomidorową, jak już ostatnio <laughs> mówiłam, nie wszystkim muszę się podobać i muszą mnie lubić, tak? Najważniejsze, że podobam się sobie, a teraz naprawdę tak się sobie podobam, że szok, że bardzo się cieszę, to jest super krok. Też do tego, że niedługo zacznę prowadzić trochę bardziej kobiety w tych też zmianach, dlatego tak bardzo mi zależało na tym fryzjerze. Spadło Ci, tak? Dobrze. Weź sobie. Na tym fryzjerze, żeby te zmiany się tak uwidoczniły. Wiecie, ciekawe w ogóle, jak ja będę wyglądać. No już Cię biorę na rączkę. Wiecie, też bardzo ciekawe, jak ja będę wyglądać, gdy te włosy nie będą wystylizowane, bo teraz to wiecie, tu są ponakładane różne mm, preparaty. Ja też nie mam za bardzo takiej szczotki okrągłej do e, robienia grzywki, e, bo to jest taka grzywka dłuższa. Ona jest teraz taka dosyć modna e, i ją się tak na wałki zakręca lub na szczotkę. Nie mam drugiej wolnej ręki, to Wam nie pokażę. No ale właśnie fryzjerka mi mówiła, czy na pewno chcę tą grzywkę, bo to jest tak, że jak ja wstanę rano, to nie będę tak pięknie wyglądać, tylko trzeba po prostu, wiecie, ją wystylizować i tak dalej. W ogóle tak się zastanawiam, czy przy tym świetle widzicie jakby okazałość tej fryzury. No dobra, bo w samo zachwyt wpadnę i e, zaczniecie tutaj pisać, że, że to już za dużo. <laughs> Dobra, e, to dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Mm, trochę nowości, trochę odświeżenia na tą jesień. E, I co, życzę Wam, życzę Wam e, czego? Odważnych zmian, jeśli chcecie, bo widzicie, one nie są takie straszne, a mogą naprawdę dać bardzo fajne efekty. To trzymajcie się i widzimy się, <laughs> różnie jest tego, i widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Pa, pa! Pomacham głową, słuchajcie, bo nie mam wolnej ręki. <laughs>